Zielone światło na wdrożenie Legnickiej Karty Mieszkańca dali podczas ostatniej sesji radni. Dokument ma gwarantować mieszkańcom liczne zniżki na rekreację i atrakcje w mieście, ale flagowym projektem jest jedna z obietnic wyborczych Macieja Kupaja dotycząca przejazdów autobusami Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego.
To tak naprawdę będzie szereg zniżek. Startujemy od darmowej komunikacji dla dzieci i dla seniorów. Start karty, start projektu to jest styczeń 2025 roku, natomiast zaczniemy ją wydawać zdecydowanie wcześniej po to, żeby już od samego stycznia, od 1 stycznia można było korzystać.
Karta to sposób na przyciągnięcie do Legnicy mieszkańców, którzy wyprowadzili się do ościennych wsi i miejscowości. Ratusz podaje, że takich osób w ostatnich latach było około 20 tysięcy.
Robimy wszystko, żeby ich przyciągnąć, uruchamiamy nowe tereny inwestycyjne, sprzedajemy tereny pod budowę domków jednorodzinnych, pod zabudowę wielorodzinną i liczymy, że część mieszkańców wróci do Legnicy.
Zgodnie z zapowiedziami urzędników, karta ma wejść w życie z początkiem roku. Dotychczas wiadomo, że ma ona gwarantować ulgi, np. za korzystanie z basenu czy imprezy organizowane przez miasto. Szczegółowej listy zniżek można spodziewać się wraz z postępem prac nad wdrożeniem karty.